Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj na kanał wtoczy się parowóz BR03 od COBI w wersji Executive. 2721 elementów za niespełna 800 zł na stronie COBI. I oprócz parowozu znajdziecie tutaj figurki, żuraw wodny, tender oraz fragment torów. Pudełko może nie jest zbyt ogromnych rozmiarów, ale jeśli chodzi o wagę, to ta naprawdę jest solidna. Długość to niecałe 70 cm, więc jest to konstrukcja dość olbrzymich rozmiarów. No a jeśli chodzi o zawartość pudełka, to poznacie za chwilę, ale ja nie ukrywam, że chciałbym już zobaczyć, jak ten pociąg wygląda w całości po złożeniu, no ale na to trzeba będzie trochę poczekać, bo zakładam, że czeka mnie jakieś 3 godziny z kawałkiem składania. To co, idziemy otwierać pudełko, a potem niech się dzieje, co ma się dziać i będziemy mogli ruszyć w przygodę, no, z prędkością może nie oszałamiającą, bo około 120 km na godzinę, ale jak na tamte czasy to był całkiem niezły wynik. Pudełko naprawdę ładnie wypełnia kadr. Ja już co prawda delikatnie sobie pudełko otworzyłem, żeby wygodniej było mi zajrzeć do środka, no ale spodziewam się tutaj bardzo dużej liczby czarnych i czerwonych klocków. Dziwne by było, gdybym spodziewał się klocków w innym kolorze, prawda? No ale jeśli chodzi o lokomotywę, ta wygląda imponująco, a z drugiej strony pudełka wygląda to w ten sposób. No i zobaczcie, co tutaj mamy. Wymiary, tak jak mówiłem wcześniej, 69 cm, jeśli sumujemy sobie oczywiście długość lokomotywy i tendera. I zastanawiam się, czy to jest długość również torów, czy po prostu samej konstrukcji. Mamy też zaprezentowane elementy, które się ruszają, a tych jest całkiem sporo. No i możecie też zobaczyć porównanie ze zdjęciem w oryginale. To co prawda nie jest zbyt wielkie, ale jakieś takie zestawienie sobie tutaj można zrobić. Co do zawartości, no to nie będę ukrywał, klocków jest naprawdę sporo, ale też jestem ciekawy, jak to wszystko zostało podzielone. O, i muszę powiedzieć, że to jest moja pierwsza styczność z torami od COBI, a te prezentują się w ten sposób. No i mamy tutaj bardzo fajne połączenie stali i drewna. Co do instrukcji, to ta znalazła się w tym miejscu, a właściwie te, bo instrukcje są dwie, podzielone to zostało na dwa większe etapy budowania. No i teraz worki. Jest jedynka, czwórka, chyba prościej będzie, kiedy po prostu worki policzę. 5, 6, 7, 8. Trochę płytek luzem również tutaj znajdziemy. O, choćby takie płytki i takie płytki. To ja to w takim razie biorę pod pachę i idę poskładać pociąg.
Moja pierwsza myśl po zobaczeniu tego pociągu w całości to: rany, jakie to jest wielkie. Po drugie, jak to dobrze wygląda, a kiedy już go wziąłem do rąk, pomyślałem, okej, trzeba uważać, bo jest naprawdę bardzo kruchy i to miejcie na uwadze. Lepiej go nie przenosić, nie przekładać. Ja to robiłem kilka razy i pewnie jeszcze możecie tutaj dostrzec jakieś luzy, bo niektóre klocki są pospinane bardzo delikatnie, czasem trzymają się na jednej wypustce. Według mnie to jest po prostu model kolekcjonerski do ekspozycji, totalnie nie do zabawy, więc rekomenduję Wam nie bawienie się tym pociągiem. Jeśli po złożeniu chcecie przenosić lokomotywę, rekomendowałbym podnoszenie jej w ten sposób, bo jeśli będziecie chcieli ją złapać gdzieś od góry, szczególnie w tym miejscu, ona będzie się rozpadać. Łączenia momentami są bardzo delikatne, no ale właściwie dzięki tym łączeniom można otrzymać taki, a nie inny, swoją drogą finezyjny kształt. Co do miejsc, do których możemy zaglądać, bo o tym Wam wcześniej wspominałem. Możemy sobie oczywiście otworzyć ten element. No i mamy tutaj dość dużo miejsca. No powiedzmy, to jest taka głębokość na ponad pół palca. Ja bym tam mógł schować masło, bo wiecie, w tym momencie ceny masła są tak wysokie, że jeśli chcecie sobie schować takie masło na czarną godzinę, to może być zdecydowanie dobre miejsce. No ale jeśli chodzi o to, jak lokomotywa prezentuje się z tej strony, naprawdę robi to robotę. No i jeśli mielibyście nieco więcej torów, możecie ją sobie wprawiać w ruch, bo tutaj tory, które znalazły się w zestawie, zdecydowanie są po to, żeby móc lokomotywę wraz z tenderem wyeksponować. Także jeśli macie trochę takich elementów w zapasie, to zdecydowanie możecie sobie to rozszerzyć. No i wtedy możecie robić takie klasyczne ciuf ciuf, jeśli jeszcze oczywiście macie w sobie odrobinę dziecka. Wszystkie nadruki, które tutaj się pojawiają, wyglądają naprawdę bardzo dobrze. Nie ma tutaj żadnych miejsc, gdzie one prezentowałyby się w jakikolwiek sposób słabiej. No i oczywiście możemy sobie też zajrzeć tu. Pozwolicie, że zdemontuję na chwilę ten element. No i zobaczcie, mamy palenisko, możemy sobie oczywiście zajrzeć do środka. Nawet zadbano o to, żeby w środku znalazło się trochę ognia. Mamy tutaj też kilka wskaźników, mamy też różnej maści elementy mechaniczne, więc jak najbardziej jesteśmy w stanie sobie tutaj ustawić figurkę i myślę, że ona będzie się czuła, no, chciałbym powiedzieć jak w domu, ale zdecydowanie będzie się czuła jak w pracy, bo będzie to zapewne figurka maszynisty. Z kolei w tym miejscu możemy zobaczyć, jak prezentuje się żuraw. Oczywiście żuraw jest po to, żeby napełnić wodą lokomotywę i żurawie dawno temu stawiano praktycznie na każdej stacji, żeby lokomotywy mogły się normalnie poruszać. No i myślę, że jeśli chodzi o odwzorowanie kształtów żurawia, jak najbardziej jest ok. Na podstawce W formie tego fragmentu torowiska mamy też oczywiście nadrukowaną taką plakietkę z nazwą zestawu, mamy też podaną skalę i muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o te tory, pierwszy raz z nimi miałem styczność, bardzo mi się podobają, bo to połączenie stali i drewna w jednym elemencie naprawdę daje radę, bo mamy tutaj te poprzecznie ustawione drewniane belki i na nich są od razu zamontowane tory, my ich w żaden sposób nie wpinamy. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. A teraz zobaczcie, jak prezentuje się tender. I wcale nie będę śpiewał Love Me Tender. Nie, dobra, nie będę śpiewał. Nie namawiajcie mnie, żebym więcej to robił. Oczywiście, że będę to robił. Dobra, jeśli chodzi o nadruki, one są bardzo drobne, ale naprawdę piekielnie szczegółowe. Nie ma się do czego przyczepić. Co do samego tendera, mamy tutaj potężną ilość węgla, ale możemy sobie też ten węgiel zdemontować i już tender może jeździć na pusto. Ewentualnie możemy sobie wyobrazić, że jest to taki klasyczny wagon towarowy i możecie tutaj wrzucić coś kompletnie innego. No ale na razie ja ten węgiel umieszczę w tym miejscu, żeby można było napędzać lokomotywę. No i zwróćcie też uwagę na tę konstrukcję od spodu, bo to jest coś pieczołowicie wykonanego. Mamy tu sporo drobnych klocków, które tworzą większe elementy i to jest akurat bardzo fajna opcja, bo nie użyto drogi na skróty, nie zrobiono większych odlewów, tylko po prostu to jest zmontowane z bardzo niewielkich klocków. I pod tym kątem zdecydowanie należą się brawa. No jeśli chodzi o sam tender, no to już nic więcej nie jestem w stanie o nim powiedzieć, bo to jest bardzo prosta, czarna konstrukcja. Ale jeśli potrzebujecie dużo płaskich klocków, to oczywiście możecie go przerobić na coś innego. W zestawie znajdziecie figurki maszynisty, zawiadowcy i palacza. Palacz zresztą wygląda tak, jakby niedawno obchodził barbórkę, bo jest utytłany węglem. No i myślę, że jeśli chodzi o ten nadruk, jest kompletnie niestandardowy. Pozostała dwójka to panowie w mundurach, którzy są wystrojeni do pracy. No i można powiedzieć, że prezentują się wręcz galowo, a biedny palacz przy nich no naprawdę wygląda tak, jakby powinien po prostu udać się pod prysznic. Natomiast jeśli chodzi o figurki, prezentują się całkiem przyzwoicie. Jeśli macie jakieś 80 cm wolnej przestrzeni, zdecydowanie mogę Wam ten zestaw zarekomendować. Jeśli tej przestrzeni nie macie, to powinniście ją zrobić, bo naprawdę ta lokomotywa wraz z tenderem oczywiście i torami będzie na półce prezentować się fantastycznie. Natomiast jeśli planujecie się nią bawić, odradzam. Nie ma sensu szukać takich rozwiązań, nie bawcie się tym modelem, bo on będzie się w niektórych miejscach rozpadał. No chyba że planujecie zabawę tenderem. Tender jest naprawdę bardzo wytrzymały i tam nie ma się o co martwić. Natomiast lokomotywa ma kilka dość delikatnych, kruchych miejsc i zdecydowanie będzie jej lepiej na półce. Lepiej ją sobie podziwiać, lepiej ją sobie oglądać, zachwycać się nią. No i to właściwie tyle, więc wydaje mi się, że temat wyczerpałem. Model jak najbardziej na plus, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!